Dej mi suba, bo mi się należy. Grażynka, a po co ty tak robisz z tymi włosami, co?
No jak to po co? Żeby były dłuższe, nie?
Aha, no kurde. Ała, kurwa. No i tak to jest, Pjoter. Dieselek zawsze deczko oleju weźmie.
Tato, wiesz co, bo nurtuje mnie taka jedna kwestia.
Słucham cię, Pjoter, co tam?
Czy jestem adoptowany?
<laughs> Pjoter, czyś ty głupi? Myślisz, żebym cię wybrał? <laughs>
O.
Dzień dobry, moja żona leży tu u was w szpitalu, na oddziale Grażynka Kowalska. Co z nią? Proszę pana, patrząc na wyniki ostatnich badań i opinii ordynatora, muszę panu niestety powiedzieć, żeby szykował się pan na najgorsze. O kurwa, czyli wypisuje to ją do domu?
Chwilę jest nauki do tej matury, to ja już mam dość. Tato, co jest na początku pana Tadeusza?
No jak to co? Akcyza! <laughs>